Cześć. Przyglądam się życiu od spodu. Gdybym się wcieliła w rolę mopa, wyglądałabym z grubsza tak. Ciekawe, czy to włosie jest nasiąkliwe, czy nie pozostawia smug na podłodze, czy szybko się ściera. Jaki ładny kontrast między niebieskim niebem a blond włosiem. Do tego czerwony kij, ładne kolory. Zastanawiam się dzisiaj nad pewną decyzją. Właściwie nagrywam to, żeby to usłyszeć. Liczę na to, że nagra się coś. Coś wyjdzie z mojego systemu takiego, czego ja nie widzę, czego ja nie słyszę. Wciąż poszukuję siebie. Każdego dnia obserwuję, jak nie chcę zajmować się rzeczami, których sama nie wybieram. Na przykład miałam malować ścianę na szmaragdowy kolor w sobotę. Dzisiaj jest czwartek. Zgadnijcie, co zrobiłam zamiast wielu innych rzeczy, zdających się być ważniejszymi egzystencjalnie. Przetestowałam farbę szmaragdową na ścianach dwóch. Z wodą, bez wody. I właściwie podczas tej próby malarskiej doszłam do wniosku, że największym moim pragnieniem, taką uciechą i stanem, w którym lubię być, jest kreowanie czegoś nowego, eksperyment. Na nowo i na nowo coś nowego.
Podobno mam nawet problem z powtarzalnością obiadów, ponieważ za każdym razem dopuszczam się eksperymentu mniejszego czy większego. Dzisiaj wcielam się w rolę mopa. Ależ to niebo niebieskie jest piękne. Myślę o zapuszczeniu własnych włosów w naturalnym kolorze, bo przecież te są moje, ale nie kolor. Jak to jest być mopem? Nabieram teraz wody i teraz trzeba wodę wyrząć. Wyrząć? Mówi się wyząć czy wyrząć? Wycisnąć. I szorujemy. To ćwiczenie dobre dla osób, które mają dużo kortyzolu na plecach i mają deseczkę przeciążeniową, która w moim widzeniu jest parapetem, na którym można stawiać doniczki z kwiatami. Zobaczcie, bycie mopem jest dobre dla ciała. Można rozmasować sobie szyję. Ale trzeba zapłacić cenę. Jaką? Muszę się pokazać w niezbyt atrakcyjnym wydaniu. To znaczy skóra wisi, widać podkrążone oczy, brak makijażu. W innych rolach twarz jest bardziej elastyczna i napięta. Ale wcielając się w rolę mopa, niestety, jestem blisko podłogi. Czyż to nie ciekawa kreacja? Zobaczcie. Co czuje mop? Co może czuć mop? Uwielbiam takie sytuacje, kiedy ja coś nagrywam, a dzwoni telefon. I jakby nie 3 dni nie dzwonił, tak w tej sekundzie, kiedy ja nagrywam, dzwoni. I teraz pytanie. Czy mop jest od tego, żeby odbierać telefon? Czy w ogóle mop wie, co to jest telefon? Pobawmy się błękitem nieba.
To dobra przymiarka do fryzury a la Marilyn Monroe. Może troszeczkę krótsza. Jakbym wyglądała? O. Spróbujemy stanąć na głowie. Co czuje mop? Patrz, jak można się bawić kolorami. Te włosy są jak pióra. A może jestem teraz w roli takiego słonecznika, który tańczy na wietrze. Istnieje już. Raczej mopem nie wybieram być, ale warto jest sprawdzić, czego się nie chce, prawda? Nie chcę się zniżyć do podłogi. Nie chcę brodzić w życiowych brudach. Nie chcę, żeby ktoś mną powłóczył. Jedyny plus, jaki zauważam w byciu mopem, to dobroczynny masaż szyi. Pozwól mopie, że podziękuję ci za tę rolę. A jutro spróbuję być w innej roli. Ciekawe dlaczego. Ciekawe dlaczego. Podczas wcielania się w różne role zapominam o świecie. Nie myślę o żadnych problemach ani sprawach. Nawet inaczej patrzę na niedoskonałości ciała, na ząb czasu. Uwielbiam wcielać się w różne postaci. A gdzie jest błękit nieba? Dlaczego zginął błękit nieba? Poszukamy błękitu nieba. O, wystarczy machnąć włosami i wraca błękit nieba.
Już teraz będę wiedziała, że jak dostanę rolę mopa, to odmawiam. Chyba są ciekawsze role. Być takim wymiętym, ciąganym po podłodze, z twarzą przy glebie. Czy dla aktorstwa muszę aż przyglebić? O. Widzicie, na życzenie wraca błękit nieba. Mogę tym zarządzać. W zależności od stopnia nachylenia się do telefonu zmieniam kolor nieba. Ale to władza. Kochani, a wy jaki najbardziej lubicie swój świat? Jak on wygląda? W którym świecie czujesz się najlepiej? Najbezpieczniej? Czas ci inaczej płynie, właściwie nie czujesz upływu czasu. Nie masz nudy, a wręcz przeciwnie, niekończącą się fascynację. Ja dzisiaj się wcielam w rolę mopa i przy okazji dowiedziałam się o swojej nadprzyrodzonej mocy. Zobaczcie, mam moc zmiany koloru nieba. Do kolejnej postaci.